Kiedyś jak pękało, to się kleiło. Dziś jak pęka, leci w kosz, bez słów, bez sił. Yo, kiedyś się ratowało, dziś się usuwa z list. Bo łatwiej znaleźć kogoś nowego, niż naprawić błąd i żyć. Kiedyś miłość miała smak łez i krwi, dziś to tylko chwilowy klik i nic. Serca jak szkło pękają w ciszy, bo nikt już nie słucha, każdy tylko krzyczy. Pamiętam czasy, gdy się walczyło, gdy na zawsze coś znaczyło. Nie było ghostów, zniknięć w sieci, tylko prawda, łzy i chęć, by leczyć. Teraz jak coś nie gra, delete. Emocje na scrollu, uczucia jak tweet. Wymieniamy serca jak części w aucie. Miłość to już towar, nie wartość w walucie. Kiedyś jak pękało, to się kleiło. Dziś jak pęka, leci w kosz, bez słów, bez sił. Yo, kiedyś się ratowało, dziś się usuwa z list. Bo łatwiej znaleźć kogoś nowego, niż naprawić błąd i żyć. Yo, kiedyś się siedziało po nocach do rana, żeby zrozumieć, a nie żeby wygrać drama. Dziś jak boli, zmieniam kanał, bo w feedzie czeka już nowa prawda. Nie ma już listów, tylko status single. Uczucia w paczce z logiem Tinder. Ludzie przestali wierzyć w my, bo świat uczy: kochaj chwilę, nie dni. I patrzę w oczy już nie te same, pusty błysk jak w lustrze ekranie. Czy naprawdę tego chcieliśmy? Miłość jednorazowa, jak plastik, jak nic. Kiedyś jak pękało, to się kleiło. Dziś jak pęka, leci w kosz, bez słów, bez sił. Yo, kiedyś się ratowało, dziś się usuwa z list. Bo łatwiej znaleźć kogoś nowego, niż naprawić błąd i żyć. Nie naprawiamy już, nie walczymy już. Miłość w epoce next, a ja wciąż wierzę, że my może być forever, nie ex.